Istnieje wiele miejsc z niezwykłymi realiami i tradycjami, ale niewiele jest tak wyrazistych jak ziemie Masajów. W rozległych i wymagających równinach afrykańskiej sawanny żyje wojownicze plemię, którego zwyczaje wykraczają poza współczesne normy. Wyobraź sobie miejsce, gdzie mężczyzna, pragnąc się ożenić, musi ofiarować znaczny zestaw krów rodzinie narzeczonej jako posag, potężny symbol zaangażowania i szacunku. Miejsce, w którym gościnność jest tak święta, że w przeszłości gość mógł zostać zaproszony do spędzenia nocy obok jednej z żon gospodarza jako gest szacunku i przyjaźni. Ponadto istnieje tu stary zwyczaj, który pozwala mężczyźnie mieć kilka żon jednocześnie, co stanowi symbol siły i prestiżu. W społeczeństwie Masajów małżeństwa są aranżowane przez rodziców, a mężczyźni muszą przejść drogę honoru. Zaczynają jako wojownicy, których zadaniem jest ochrona plemienia, a z biegiem lat, zdobywając umiejętności i szacunek, stają się głowami rodzin, a później uznawani są za mędrców szanowanych przez społeczność. Aby osiągnąć tę pozycję, młodzi wojownicy musieli w przeszłości stawić czoła jednemu z największych wyzwań natury – walce z lwem, wyposażeni jedynie w swoją odwagę i gołe ręce. Ten rytuał był czymś więcej niż próbą siły, był potwierdzeniem ich odwagi i kluczowym krokiem w formowaniu ich tożsamości. Kolejnym znakiem rozpoznawczym wojowników Masajów jest zdolność do wykonywania imponujących skoków pionowych, fizyczne wyzwanie, które symbolizuje zwinność i honor. W ten sposób pokazują swoją wartość, zdobywają uznanie i szacunek. Ponadto życie Masajów jest osadzone w jednym z najbardziej dzikich i wymagających środowisk na ziemi, gdzie współistnieją z najbardziej drapieżnymi zwierzętami Afryki. To surowe środowisko, mimo swojej bezlitosności, ukształtowało Masajów, czyniąc ich jednym z najbardziej szanowanych i podziwianych plemion, znanych z odwagi, odporności i autentyczności. W tym filmie zgłębimy tradycje, sekrety i ciekawostki o Masajach, jednym z najbardziej niezwykłych plemion na świecie. Przygotuj się na immersyjną podróż pełną odkryć. Masajowie to jedna z najbardziej rozpoznawalnych grup etnicznych Afryki, znani z bogatej kultury i tradycji, które przetrwały do dziś. Zamieszkują głównie Kenię i Tanzanię, na rozległych równinach wschodniej Afryki, w rejonach pobliżu Serengeti i Parku Narodowego Amboseli, obszarach słynących z dzikiej przyrody i zapierających dech w piersiach krajobrazów. Licząc około 1 miliona ludzi, Masajowie wyróżniają się kolorowymi strojami, tradycyjnym stylem życia i przede wszystkim głębokim związkiem z terytorium. Kim są Masajowie? To koczowniczy pasterze prowadzący proste życie oddane hodowli bydła, które stanowi nie tylko ich źródło utrzymania, ale także ich status społeczny i tożsamość kulturową. Dla nich bydło to więcej niż zasób ekonomiczny, to symbol dobrobytu, a jego hodowla przekazywana jest z pokolenia na pokolenie. Życie Masajów obraca się wokół natury i ziemi, a ich organizacja społeczna jest oznaczona silną strukturą wspólnotową i systemem klas wojowników. Historia Masajów jest pełna tajemnic i tradycji, które intrygują świat. Ta koczownicza grupa wywodzi się z doliny Nilu, z rejonu obecnego Sudanu, skąd rozpoczęli długą migrację na południe między XV a XVIII wiekiem. W poszukiwaniu żyznych ziem dla bydła i lepszych warunków do życia przemierzyli setki kilometrów, aż ostatecznie osiedlili się na równinach Kenii i Tanzanii. W kulturze Masajów bydło zajmuje centralne miejsce, znacznie wykraczając poza zwykłe środki do życia. Dla Masajów krowy są symbolem bogactwa, statusu i władzy, reprezentującym najcenniejszy majątek, jaki rodzina może posiadać. Ilość bydła, które posiada mężczyzna, określa jego pozycję społeczną i wpływy w społeczności. Posiadanie wielu krów oznacza dla Masajów nie tylko bezpieczeństwo ekonomiczne, ale także prestiż i szacunek. Każde zwierzę traktowane jest jak skarb, niezbędny do utrzymania i handlu, dostarczając mięsa, mleka, a nawet krwi, produktów niezbędnych w diecie Masajów i ich przetrwaniu. Rola bydła w życiu Masajów wykracza jednak poza kwestię pożywienia. Odgrywają one także kluczową rolę w ceremoniach i rytuałach, które znaczą główne wydarzenia w życiu. Krowy są obecne podczas narodzin, inicjacji, ślubów, a nawet pogrzebów. Te zwierzęta są ofiarowane w specjalnych okazjach, w rytuałach, które wzmacniają więź wspólnoty z przodkami i duchami. To relacja pełna głębokiego szacunku i wzajemnej zależności. Dodatkowo krowy mają fundamentalne znaczenie w relacjach małżeńskich, zwłaszcza w systemie posagu. U Masajów, gdy mężczyzna pragnie się ożenić, musi ofiarować rodzinie narzeczonej znaczną liczbę krów jako posag. Ten system wymiany krów za żony jest głęboko szanowaną tradycją, ponieważ symbolizuje wartość i powagę związku. Dla rodziny narzeczonej posag nie jest tylko prezentem. To wyraz szacunku i znak, że mężczyzna jest gotów zainwestować w dobro nowej rodziny, która się uformuje. Im większa liczba ofiarowanych krów, tym większy szacunek okazuje przyszły pan młody dla panny młodej i jej rodziny. Posag w postaci bydła symbolizuje również zobowiązanie obu rodzin. Nie jest to zwykła transakcja. To pakt między dwiema grupami, który łączy je w sieć wzajemnego wsparcia i odpowiedzialności. Ta praktyka służy zacieśnieniu więzi między rodzinami i wzmacnia społeczność jako całość. Dla Masajów małżeństwo to wydarzenie, które wykracza poza jednostki, łączy rodziny i wzmacnia więzi społeczne, a bydło stanowi kluczowy element tego połączenia. Ofiarowane krowy mają również praktyczną wartość, wspierając ekonomicznie rodzinę panny młodej, zwłaszcza w trudnych czasach. To sprawia, że posag staje się rodzajem ubezpieczenia społecznego, zapewniającym, że rodzina panny młodej będzie miała zasoby, by stawić czoła trudnościom. W ten sposób bydło nie jest jedynie materialną wymianą, ale sposobem na ochronę i zagwarantowanie dobrobytu przyszłych pokoleń. Z biegiem czasu ta tradycja przetrwała, choć dostosowała się do pewnych współczesnych zmian, zwłaszcza w rejonach, gdzie nacisk ekonomiczny i wpływ zewnętrznych kultur zmuszają Masajów do poszukiwania nowych sposobów na zachowanie tradycji. Niemniej jednak symbolika bydła jako integralnej części związków małżeńskich pozostaje silna. Znaczenie przypisywane posagowi z krów odzwierciedla głęboki szacunek, jaki Masajowie mają dla swoich tradycji i centralną rolę bydła w ich życiu i kulturze. Jedną z najciekawszych ciekawostek dotyczących kultury Masajów Jest dawna tradycja oferowania gościowi nocy spędzonej z jedną z kobiet jako symbolu gościnności. Może się to wydawać dziwne dla wielu, ale dla Masajów ten gest sięga znacznie głębiej niż zwykłe witamy, symbolizuje pragnienie budowania głębokich więzi i relacji zaufania między rodzinami. Dla gospodarza oferowanie jednej z żon jako części powitania to sposób na okazanie hojności i szacunku, tworząc więź z gościem, który może stać się sojusznikiem w razie potrzeby. Ta tradycja pojawiła się w kontekście, w którym przymierza i partnerstwa między plemionami były kluczowe dla przetrwania i pokoju. W dawnych czasach, gdy współpraca była niezbędna dla obrony i dobrobytu wspólnot, gość, który przyjmował to zaproszenie, był praktycznie uznawany za część rodziny, osobę, której gospodarz mógł zaufać. Ten symboliczny akt służył wzmacnianiu przyjaźni i komunikacji między różnymi klanami i plemionami, tworząc sieć relacji przynoszącą korzyści obu stronom. Dla Masajów dzielenie się żoną ma jeszcze inne znaczenie. Reprezentuje stabilność i prestiż rodziny gospodarza. Posiadanie kilku żon jest postrzegane jako znak dobrobytu wśród Masajów, co wskazuje, że głowa rodziny jest szanowanym mężczyzną zdolnym do utrzymania licznej rodziny. Ten dobrobyt, wyrażany przez liczbę bydła i zasobów, którymi dysponuje rodzina, jest hojnie dzielony z gościem, sprawiając, że czuje on szacunek i wartość, jaką gospodarz przypisuje jego obecności. Co ciekawe, mimo tej tradycji kobiety Masajów mają autonomię w podejmowaniu decyzji. Każda z nich ma prawo zdecydować, czy chce uczestniczyć w tym geście gościnności, co odzwierciedla złożoność społecznych relacji wśród Masajów. Mają one aktywną rolę w podejmowaniu decyzji rodzinnych, a ich zdanie jest szanowane. Szczegół ten dodatkowo wzbogaca zrozumienie tej praktyki. Choć tradycja oferowania żony gościowi nadal jest widoczna w niektórych regionach, dzisiaj jest to rzadkie i często realizowane w sposób symboliczny. Z powodu wpływów zewnętrznych i kontaktu ze współczesnym światem wiele tradycji Masajów zostało zaadaptowanych lub zaprzestano ich praktykowania. Edukacja i turystyka przyniosły nowe perspektywy dla plemion, skłaniając niektórych do kwestionowania tych dawnych rytuałów, jednak nawet jeśli odbywa się to w sposób bardziej dyskretny, ten akt nadal reprezentuje istotę masajskiej gościnności, wartość przekazywaną z pokolenia na pokolenie. Antropolodzy badający tę kulturę podkreślają, że pomimo zmian, zwyczaj przyjmowania gościa z taką hojnością odzwierciedla zaangażowanie Masajów w dobro wspólnoty i jedność społeczności. Nawet w świecie, który coraz bardziej ceni indywidualizm, Masajowie zachowują wizję wspólnoty, w której wartość grupy i relacje między jej członkami są ważniejsze niż osobiste interesy. W ten sposób ta stara tradycja staje się świadectwem bogactwa kulturowego i światopoglądu Masajów, przypomnieniem, że dla nich prawdziwe znaczenie gościnności to wzajemne zaufanie i szacunek, które wzmacniają jedność i zachowują esencję życia we wspólnocie. Jedną z interesujących tradycji Masajów jest zwyczaj wywoływania bójek między wojownikami. Dla nich konfrontacja to sposób na okazanie odwagi i umiejętności, ale przestrzega określonego kodeksu szacunku i honoru. Kiedy wojownik Masajów wskazuje włócznią na ziemię, jest to postrzegane jako bezpośrednia prowokacja do walki. Ten gest reprezentuje wyzwanie I wymaga odpowiedzi. Drugi wojownik musi zdecydować, czy zaakceptować walkę, biorąc pod uwagę swoją reputację i wpływ na społeczność. Te bójki mogą mieć różne przyczyny, od sporów o terytorium i osobistych nieporozumień po kwestie zazdrości. Jednak wbrew pozorom celem tych pojedynków nie jest powodowanie poważnych obrażeń. Przeciwnie, służą one jako okazja dla wojowników do wykazania się swoją wartością i zdobycia szacunku. Ten kodeks honorowy kształtuje kulturę Masajów, gdzie konfrontacja jest rytualizowana i starannie prowadzona. W każdym pojedynku wojownik ma okazję wykazać się siłą, samokontrolą i, co najważniejsze, zaangażowaniem w harmonię społeczną. Unikalną cechą tych bójek jest to, że mimo początkowego napięcia mogą zostać szybko zakończone w sposób pokojowy. W trakcie walki, jeśli jeden z wojowników zaoferuje drugiemu garść trawy, gest ten jest rozumiany jako znak pokoju. Przyjęcie trawy przez przeciwnika oznacza, że spór się zakończył, a obaj opuszczają konfrontację bez urazy. Ten szczegół podkreśla równowagę, którą Masajowie starają się zachować między siłą a pojednaniem. W końcu dla nich honor wojownika nie polega jedynie na umiejętności walki, ale także na umiejętności zakończenia konfliktu we właściwym momencie. Małżeństwa wśród Masajów odzwierciedlają ich tradycje i organizację społeczną. Dla nich związek małżeński to coś więcej niż tylko więź między dwiema osobami, to więź między rodzinami i filar wspólnoty. Małżeństwa są aranżowane przez rodziców, którzy negocjują z rodziną panny młodej, aby zapewnić korzystny związek dla obu stron. Umowa ta zazwyczaj obejmuje przekazanie posagu w bydle, wzmacniając status i szacunek między rodzinami. Praktyka aranżowanych małżeństw ma na celu zapewnienie stabilności i ciągłości, zachowując tkankę społeczną i wartości Masajów. W kulturze Masajów starsi mężczyźni często żenią się z młodszymi kobietami, wzmacniając więzi między pokoleniami i rozszerzając sieć sojuszy rodzinnych. W momencie zawarcia małżeństwa mężczyzna Masaj przyjmuje na siebie zbiorową odpowiedzialność, staje się filarem rozwijającego się gospodarstwa domowego, zwłaszcza jeśli praktykuje poligamię. W tym kontekście mężczyzna może mieć kilka żon, z których każda mieszka we własnej chacie, ale razem tworzą jedną i zorganizowaną rodzinę. Taki podział jest zaplanowany, aby szanować indywidualną przestrzeń każdej żony, a także utrzymać dynamikę, w której każda ma swoje miejsce do opieki nad dziećmi i gospodarstwem domowym. Poligamia w oczach Masajów to nie tylko wybór osobisty, to praktyka akceptowana i szanowana kulturowo, postrzegana jako sposób na zapewnienie dobrobytu i wzajemnego wsparcia. Żony stają się współpracowniczkami, wspólnie wychowując dzieci i zarządzając obowiązkami rodzinnymi. Ta struktura pozwala także mężczyźnie na pełnienie roli dostawcy i lidera społeczności, podczas gdy żony przyczyniają się do równowagi społecznej grupy, tworząc system, w którym każdy członek ma ważną i Współzależną rolę. Ta unikalna struktura rodzinna nie jest wolna od wyzwań. Współżycie kilku żon wymaga wzajemnego szacunku i zrozumienia, a rola mężczyzny jako mediatora jest kluczowa dla utrzymania harmonii w domu. Co ciekawe, ta struktura przyczynia się także do spójności społecznej Masajów, ponieważ każdy związek wzmacnia więzi między rodzinami i plemionami, rozszerzając sieci wsparcia i solidarności. Społeczeństwo Masajów jest zorganizowane w fascynujący sposób, opierając się na strukturze grup wiekowych, które kształtują życie ich członków od dzieciństwa aż po starość. Każdy etap życia wiąże się ze specyficznymi rolami i obowiązkami, a ten podział jest jednym z najważniejszych aspektów kultury Masajów. Przejście między grupami wiekowymi to nie tylko kwestia wieku, ale również rytuałów i głębokich tradycji, które symbolizują rozwój osobisty i zaangażowanie wobec społeczności. Jednym z najbardziej intensywnych momentów tej drogi jest okres Moranów, wojowników masajskich. Przygotowanie do zostania wojownikiem jest rygorystyczne i pełne symboliki. Młodzi Masajowie przechodzą trening fizyczny i mentalny, ucząc się umiejętności niezbędnych do ochrony swojego ludu i bydła przed zagrożeniami. Od najmłodszych lat są szkoleni w wytrwałości oraz zaznajamiają się z wyzwaniami ich rzeczywistości, które obejmują zarówno stawianie czoła drapieżnikom, jak i przystosowanie się do ekstremalnych warunków. Dla młodego Masaja rytuał przejścia do życia wojownika jest jednym z najbardziej wyczekiwanych i wymagających momentów. Przechodzą przez ceremonie, które przygotowują ich do stawienia czoła trudnościom dorosłego życia, wzmacniając poczucie odwagi i odpowiedzialności. W niektórych rytuałach odwaga młodego człowieka jest testowana podczas działań, które obejmują stawianie czoła dzikim zwierzętom, takim jak lwy, co jest symbolem odwagi i umiejętności. Chociaż praktyki te zmieniały się z czasem, szacunek dla waleczności i ochrony społeczności pozostaje. Wojownicy pełnią nie tylko rolę obrońców, ale również odgrywają kluczową rolę w zachowaniu tradycji i przekazywaniu wiedzy młodszym pokoleniom. W okresie Moranów, który może trwać kilka lat, wojownicy żyją w systemie zbiorowym, gdzie uczą się i praktykują umiejętności walki, strategie obronne oraz techniki polowania. Podejmują również odpowiedzialność za opiekę nad bydłem, które jest jednym z głównych symboli bogactwa i przetrwania Masajów. Ponadto bycie Moranem to okazja do zdobycia szacunku i statusu w społeczności. Wytrzymałość fizyczna i mentalna, którą rozwijają w tym okresie, przygotowuje ich nie tylko do bycia wojownikami, ale również do pełnienia roli starszyzny, strażników mądrości w późniejszym życiu. Ci starsi, będąc w ostatniej fazie struktury wiekowej, przejmują odpowiedzialność za doradzanie i kierowanie decyzjami społeczności, stając się wzorem dla młodszych pokoleń. Polowania i strategie Masajów w afrykańskich sawannach są imponujące. Wojownicy Masajów przemieszczają się w ciszy, zwracając uwagę na każdy szczegół wokół siebie. Dla nich polowanie wymaga precyzji i strategii, w której każdy ruch jest przemyślany. W przeciwieństwie do nowoczesnych polowań, Masajowie stosują niemal niewidoczne podejście, znają kierunek wiatru, roślinność oraz sposób, w jaki poruszać się, by nie zostać zauważonym, co jest kluczową Umiejętnością, którą uczą się od dzieciństwa. Od najmłodszych lat Masajowie trenują, by rozpoznawać niemal niezauważalne ślady na ziemi, takie jak odciski i tropy, a nawet dźwięki otoczenia. Wiedzą, że na przykład krzyk ptaka może oznaczać obecność zwierzęcia w pobliżu. Podczas polowania w grupie stosują precyzyjne taktyki, tworząc okrążenie, w którym każdy wojownik zajmuje strategiczną pozycję, utrudniając ucieczkę zwierzyny. Polowanie Masajów to nie tylko kwestia siły, ale także umiejętność odczytywania zachowań zwierzyny i dostosowywania swoich działań do każdej sytuacji. Czekają na odpowiedni moment, oceniając każdy ruch, pokazując, jak ta działalność odzwierciedla mądrość i umiejętności nabyte na przestrzeni lat. Masajowie to lud, który postrzega życie nomadyczne jako integralną część swojego istnienia. Zamiast osiedlać się w jednym miejscu, nieustannie przemieszczają się w poszukiwaniu świeżych pastwisk i zasobów dla bydła, które stanowi podstawę ich egzystencji i kultury. Taka mobilność pozwala im zawsze znaleźć najlepszy teren do karmienia swojego bydła, poruszając się zgodnie z porami roku i warunkami środowiskowymi. Praktyka nieustannego przemieszczania się jest również związana z ich własnym systemem zrównoważonego rozwoju, gdzie Masajowie korzystają z zasobów naturalnych bez ich wyczerpywania. Zamiast pozostawać w jednym miejscu, aż ziemia się wyczerpie, szanują oni naturalne cykle, pozwalając roślinności się zregenerować, podczas gdy przenoszą się w inne miejsce. Ta technika pomaga utrzymać równowagę ekologiczną pastwisk i zmniejsza wpływ wypasu na środowisko. Żyjąc w ciągłym ruchu, Masajowie mają prostą i praktyczną strukturę mieszkaniową. Chaty, które budują, są wykonane z naturalnych i lokalnych materiałów, takich jak gałęzie i glina, co pozwala na ich łatwe demontowanie i odbudowywanie w nowych miejscach. Te tymczasowe schronienia odzwierciedlają także ich szacunek dla środowiska. Nic się nie marnuje, a materiały są wykorzystywane z minimalnym wpływem na otoczenie. Masajowie mają nietypową praktykę pogrzebową. Nie grzebią swoich zmarłych. Dla nich pochówek jest postrzegany jako coś, co narusza ziemię, akt, który nie szanuje ich zrównoważonej relacji z naturą. Zamiast tego po śmierci ciało jest wystawiane na świeżym powietrzu, gdzie zwierzęta mogą się nim pożywić. Ta praktyka ma głębokie znaczenie. Wierzy się, że w ten sposób energia zmarłego ponownie łączy się z naturą, zasilając cykl życia, którego Masajowie uważają się za część. Ten rytuał powrotu do natury odzwierciedla silną więź, jaką wspólnota Masajów ma ze swoim środowiskiem. Dla nich śmierć nie jest ostatecznym końcem, lecz przemianą w coś, co nadal przyczynia się do ziemi, którą tak bardzo czczą. Ponadto, pozwalając naturze działać, Masajowie podkreślają swoją wizję życia jako cyklu, w którym nawet śmierć ma kluczową rolę w utrzymaniu równowagi. Ta praktyka nie dotyczy wszystkich, jedynie Starszyzna i wyróżniające się postacie otrzymują tę honorową przepustkę, a proces ten jest traktowany z wielkim szacunkiem. Taniec Adumu, znany z pionowych skoków wojowników Masajów, sięga daleko poza demonstrację siły czy zwinności. Skok ten jest rywalizacją między nimi, w której każdy wojownik stara się przeskoczyć innych wysokością, pokazując, jak wysoko potrafi się unieść bez dodatkowego rozbiegu. Ale Adumu to coś więcej niż wyzwanie fizyczne. To sposób na okazanie siły, wytrzymałości i odwagi, czyli cech cenionych wśród Masajów. Im wyżej wojownik skacze, tym większy szacunek zdobywa w społeczności. To uznanie może mieć bezpośredni wpływ na jego status, w tym jako potencjalnego partnera do małżeństwa. W oczach innych Masajów skok ujawnia nie tylko umiejętności, lecz także ducha i determinację wojownika. Cechy niezbędne dla tych, którzy chcą się wyróżnić. W tańcu uczestnicy na zmianę wykonują skoki, podczas gdy inni wojownicy i członkowie plemienia śpiewają i dopingują każdy ruch. To rytuał, który jednoczy wspólnotę i celebruje tożsamość wojowników Masajów, pokazując, jak fizyczność i duchowość współistnieją w ich tradycjach. Kultura Masajów, znana z bogatych tradycji, dzisiaj staje przed wyzwaniem zachowania swojego stylu życia wobec presji współczesnego świata. Wpływ edukacji formalnej i gospodarki rynkowej zmienia życie Masajów, zwłaszcza wśród młodych, którzy mają dostęp do szkół i są narażeni na nowe idee i możliwości. Wielu z nich zaczyna przyjmować elementy nowoczesności, takie jak telefony komórkowe czy zachodnie ubrania, ale bez całkowitego porzucenia swojej kultury. To zetknięcie ze światem współczesnym rodzi dylematy, ponieważ podczas gdy niektórzy Masajowie dążą do zachowania swoich tradycji, inni widzą adaptację jako konieczność dla przetrwania plemienia. Co więcej, Masajowie borykają się z intensywnymi konfliktami terytorialnymi z lokalnymi rządami i innymi plemionami. Historycznie koczowniczy Masajowie korzystali z rozległych obszarów do wypasu, lecz dziś tracą swoje ziemie z powodu polityki rządowej i rozwoju rolnictwa. W wielu przypadkach te tereny są przekształcane w parki narodowe lub przeznaczane na rozwój nowoczesnej infrastruktury, co prowadzi do ograniczenia mobilności Masajów i zmniejszenia terenów wypasowych. Te naciski bezpośrednio wpływają na utrzymanie społeczności, która opiera swoje życie na hodowli bydła, centralnym filarze kultury Masajów. Teraz przywódcy plemienia szukają delikatnej równowagi, zachowania tożsamości kulturowej bez izolowania młodych od współczesnego świata, łącząc wartości Masajów z wymaganiami nieustannie zmieniającego się świata. I na tym kończy się nasz film. Prosimy, podzielcie się swoimi przemyśleniami na temat Masajów. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i zostawić łapki w górę. Wasze wsparcie jest dla nas bardzo ważne. Kliknijcie w film, który teraz pojawia się na ekranie. Jestem pewien, że spodoba się Wam jego treść. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.